Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, co kupiła Dorotka na targu staroci w Ostrołęce. Moje skarby już widzieliście. To jest przepiękna waza, taki motyw wiśni z południowej Europy. Może być na poncz lub inne skarby. Stojak mosiężny na świecę. Już została świeca zamontowana. Stoi na moim stoliczku, jak widzicie, który Dorotka ode mnie nabyła, plus ten taborecik. Mała solniczka lub jakiś pojemnik na konfitury z motywem lwa, z uszkami. Jednego łóżka brakuje, ale to się dorobi. Jest prawdopodobnie z nowego srebra, posrebrzana. A tutaj mamy bulionówki angielskie w dużej ilości. Część jest na parapecie, zaraz Wam pokażę. Sygnowane są jakąś angielską fabryką w pięknym, ceglastym kolorze motywu. O, tutaj mamy resztę. Do tego kubeczek dla wnuczka w formie piłki, dzbanek w bratki. Pokrywka się znajdzie <laughs> na następnym targu, obiecał pan sprzedający. I przepiękny serwis, kompletny, z cukiernicą, z mlecznikiem, z filiżankami. Nie jest sygnowany, ale bardzo ładny. Widać też, że wiekowy. I co tutaj jeszcze mamy? Już zaraz pokażemy. Autko też dla drugiego wnuczka Dorotki, więc prezenty są. Tak to wygląda. Dorotka jest miłośniczką parzenia herbaty, więc my pijemy tutaj w różnych dzbankach, w różnych filiżankach, konfiguracjach yy, różnego rodzaju herbaty przy widoku pięknego obrazu włoskiego w pięknej ramie. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.